Ostatni odcinek rajdu Wisły, pamiętam, że bardzo dokładnie dopinałem pasy, dopinałem kask, czuć było w samochodzie, w ogóle była cisza, nie rozmawialiśmy z Jarkiem tuż przed OS-em, tylko jakieś wymiana spojrzenia. Wiedzieliśmy, co za parę kilometrów może się stać, że możemy ten tytuł zdobyć. Chyba jeden z najtrudniejszych odcinków, jakie kiedykolwiek w życiu pojechałem, bardzo spięty, bardzo skoncentrowany. Dojechaliśmy do mety, mijając metę lotną, do mety stop zawsze jest kilkaset metrów, przynajmniej powiedzmy tam 200 metrów, 300 metrów. Pamiętam, radość była straszna w samochodzie, śpiewaliśmy, no nie wiem, no wydawało się, że ten samochód się odrywa ze szczęścia od ziemi. Jakiś wulkan emocji, uczuć, dla mnie było to spełnienie marzeń jakichś chłopięcych. W końcu wychowałem się w Łapanowie, tam gdzie te rajdy zawsze były, gdzie jeździły. Co prawda ani moja rodzina, ani jacyś krewni moi nie byli związani z tym sportem. Jestem jakimś takim przykładem osoby, która doszła do tego, przyglądając się temu gdzieś z boku. I to się stało. Widziałem te samochody przejeżdżające koło domu, wtedy jeszcze Fiaty Polonezy, które huczały, czasami więcej huku faktycznie robiły niż jechały, ale wrażenia były niesamowite i stała się rzecz niesamowita. Zdobyłem tytuł mistrza Polski w klasyfikacji generalnej. No, jakby nie było, to nie jest oczywiście jakby równoznaczne, ale w tym momencie stałem się osobą, która jest w czołówce Mistrzostw Polski, która jest jedną z szybciej jeżdżących samochodem osób w całym cyklu. Rok 91. Oczywiście rozpocząłem od polskiego małego Fiata, jak podejrzewam większość zawodników, którzy zaczęli się w to bawić. Samochód już leciwy, bo bodajże ośmioletni, odkupiony od szwagra, uszkodzony, naprawiony w garażu u mojego kolegi mechanika <clears throat> Andrzeja Kuśnierza, wspólnymi siłami. No i oczywiście pierwsze KJS-y.
Pamiętam pierwszym rajdem, a zarazem KJS-em, bo to w zasadzie wtedy było jakby dla mnie równoznaczne. To był KJS rozgrywany w lutym, a więc w aurze zimowej. No tak się złożyło, że wygraliśmy ku mojemu zdziwieniu ten KJS. Oczywiście pierwsze problemy techniczne z samochodem, jakieś pierwsze otarcie się w ogóle o samo zjawisko jeżdżenia dojazdówek, odcinków specjalnych. Wtedy to nawet nie nazywały się odcinki, bo na KJS-ach raczej są próby sportowe. No ale już przedsmak takiego prawdziwego <clears throat> ścigania się. Może dobrze dla nas, że wygraliśmy te KJS-y, bo wtedy jakby zaświeciła się ta lampka, może dalej, może rajdy. No, w 92 roku cały sezon startowałem maluchem, no raz z większymi powodzeniami, raz z mniejszymi. Ale ktoś na koniec 92 roku zauważył, że no, rokujemy jakieś nadzieje na przyszłość, dlatego też w 93 roku dostaliśmy propozycję z Automobil Klubu Krakowskiego i z rafinerii nafty Trzebinia. Powstał wtedy nowy zespół wystartowania w Mistrzostwach Polski w 93 roku już w innej klasie, nowym samochodem. Decyzja zapadła o zakupie samochodu od Piotrka Kufreja. Była to Toyota Corolla, wtedy bodajże w klasie A10. Więc 93 rok skończył się tylko na tym, że zajęliśmy czwarte miejsce w naszej klasie, ale zebraliśmy cały bagaż doświadczeń, bo to był taki w zasadzie rok, kiedy pojechaliśmy wszystkie eliminacje Mistrzostw Polski. Już samochodem, którym chwilami przyjeżdżaliśmy w okolicach 10. miejsca na poszczególnych odcinkach specjalnych w klasyfikacji generalnej. Mówię chwilami, bo to było bardzo rzadko, niemniej jednak to auto już jakieś takie możliwości dawało. Cały rok 94 jeździliśmy samochodem w zasadzie wyścigowym w rajdach. Jego charakterystyka, przede wszystkim auto kręciło się, mówiąc w żargonie rajdowym, bardzo wysoko i bardzo późno zaczęło przyspieszać. To auto jeździło dopiero od 5000 obrotów, więc <clears throat> bardzo ciężko się tym samochodem jeździło. I przede wszystkim była zmiana w postaci rodzaju napędu. To auto było napędzane na przednie koła, tak więc technika jazdy musiała ulec diametralnie zmianie. Powiedzmy, że zapoznaliśmy się z tym autem w miarę przyzwoicie, ponieważ w pierwszym roku dojechaliśmy na drugim miejscu w naszej klasie, w klasie N3.
Przegraliśmy tylko z Robertem Kępką w Clio Williams, ale startującym w barwach Renault Polska wtedy, także bardzo mocno doposażony samochód. No i potem przyszedł rok 95, w którym tenże samochód został przebudowany już tak bardzo poważnie, przygotowany do startu w Mistrzostwach Polski nadal w klasie N3. I w 95 roku tym samochodem zdobywamy tytuł Mistrza Polski. W klasie w zasadzie zdobyliśmy go już na przedostatniej eliminacji, także ostatnia eliminacja, zresztą nieukończona, nie miała już wpływu na to, czy ktoś ten tytuł nam może odebrać. Ale to już były takie pierwsze jakieś symptomy w połowie roku 95, że jest szansa na to, bym wsiadł w samochód agrupowy. Decyzja o wynajęciu takiego samochodu zapadła pod koniec roku i na ostatni rajd Wisły właśnie w 95 roku wynajęliśmy Opla Kadeta grupy A, prawdziwa rajdówka, prawdziwa skrzynia biegów agrupowa typu Quaife, bez synchronizatorów na prostych zębach, duże hamulce, możliwość zmiany biegów bez wysprzęglania. No to było dla mnie już bardzo duża różnica. No i pierwszy rajd wypadł nam bardzo dobrze, bo w zasadzie z czasów OS-ów przyjechaliśmy na czwartym miejscu, natomiast radość z tego, że wbiliśmy się do pierwszej piątki po raz pierwszy jadąc takim samochodem była tak duża, że zamiast spędzić na podjeździe mety rajdu dozwolone 3 minuty, myśmy spędzili o 1 minutę za dużo, za co zostaliśmy <laughs> ukarani punktami karnymi i spadliśmy na piąte miejsce, ale to w zasadzie dzisiaj jest bez znaczenia, natomiast bardzo mile to wspominam, bo <laughs> strata jednej lokaty kosztowała nas nie na odcinkach specjalnych, lecz w parku w zasadzie w ostatniej tej strefie. No ale cóż, decyzja chyba słuszna, dlatego że pokazałem moim sponsorom, że stać mnie na poprowadzenie samochodu agrupowego i że jestem do tego przygotowany. W roku 96 pojechaliśmy do Belgii dla przygotowania nowego kontraktu na rok 96, całoroczny oczywiście obejmujący wszystkie 7 startów, samochodem grupy A. Wtedy był to Opel Astra grupy A, już rajdówka dla nas przygotowywana w Anglii. Dostaliśmy wtedy, pamiętam, zupełnie nowy samochód. Przyjechał na rajd zimowy z foliami na siedzeniach dosłownie. Było to dziewicze auto, którym pierwsze kilometry zrobiliśmy w momencie, jak zjechało z lawety i dostaliśmy go pod hotelem w Polanicy. No, samochód już zaopatrzony w 6-stopniową skrzynię, więc już oczywiście plus zwiększone jeszcze hamulce, większe koła, już taka poważna rajdówka. Nie mieliśmy w zasadzie żadnych zadań ze strony rafinerii, nie było nacisków na to, czy mamy być pierwsi, drudzy. Tym bardziej, że W roku 96 no, w zasadzie klasa A7, w której startowałem, zdominowana była przez zespół Renault, w którym startowały dwa potężne samochody, były to Clio Maxi, a jeździli nimi nie mniej <laughs> świetni zawodnicy, bo dziś nieżyjący już Bogdan Hering, no i Waldek Doskocz. Ten rok zaważył o naszej dalszej karierze. Ostatnie miesiące, listopad bądź grudzień roku 96. Jesteśmy zaproszeni do Warszawy na kolację z prezesem Renault Polska. Oczywiście czujemy z Jarkiem dreszczyk emocji, pewnie będziemy rozmawiać o roku 97. Tak się też stało. Podczas kolacji prezes oznajmia nam, że zespół będzie jednozałogowy. No i w 97 roku wszystko się potoczyło już jak w bajce w zasadzie. Początek, prezentacja, zresztą bardzo huczna prezentacja w Warszawie, nowy samochód, fantastyczny, szybki, nowy system zastosowany w skrzyni biegów, skrzynia, której biegi zmienia się sekwencyjnie, ułatwiająca sam moment zmiany biegów, jak również skracająca czas zmiany biegów. No, samochód najnowszej generacji. Wszystko było jakby po raz pierwszy. Pierwszy raz wielki, wielki samochód, można powiedzieć wielki sport na poziomie już polskiej czołówki. No i wielki wynik na koniec roku, bo w 97 roku zdobywamy tytuł Mistrzów Polski w klasyfikacji i mało tego, zapewniamy to sobie na jedną eliminację przed zakończeniem sezonu. Wszyscy zawodnicy z czołówki, w zasadzie z pierwszych 10-12 zawodników, to są zawodnicy, których oglądałem. Których oglądałem w rajdach, kiedy jeszcze nie myślałem o tym, że będę jeździł. Więc dla mnie był w 97 roku przede wszystkim wtedy, kiedy zaczęliśmy wygrywać odcinki specjalne, kiedy zaczęliśmy wygrywać rajdy, był taki moment, ja pamiętam rajd krakowski chyba był tego apogeum, ponieważ startował Paweł Przybylski. Dla mnie wzór w zasadzie do naśladowania, człowiek, który jeździł bardzo szybko, zawsze był bardzo szybki. Oglądałem go zawsze z otwartą buzią na odcinkach specjalnych, jego agresję, jego sposób jazdy. I przyszedł rajd krakowski, okazało się nagle, że na metach odcinków te czasy są bardzo podobne. W zasadzie pierwszy dzień nawet wygraliśmy, co prawda niewiele, 10 sekund, ale wygraliśmy, więc tutaj było dla mnie jakieś, nawet trudno mi określić, jakie to jest uczucie. No, na pewno bardzo miłe, ale z drugiej strony człowiek sobie coś uświadamia, że coś się wypełniło, coś się stało, coś się dokonało, coś nienamacalnego, coś, o czym się marzyło. I to jest, po prostu jest.
Ja myślę, że w każdym facecie jest troszeczkę benzyny we krwi, a przynajmniej w większości, i każdy na pewno, jak był mały, pragnął być w którymś momencie kierowcą rajdowym, przyglądając się temu. No, jeden chciał być policjantem, ja akurat chciałem zostać kierowcą rajdowym. <clears throat> Tak się stało, że los się ukłonił w moją stronę i warunki takie miałem, bo ważne jest to, że ten sport ma to do siebie, że ciężko jest jakby zacząć. To nie wystarczy para butów i krótkie spodenki, żeby rozpocząć <clears throat> uprawianie tego sportu. Do tego potrzebny jest sprzęt, a ten sprzęt niestety kosztuje jakieś określone pieniądze. Nie posiadając tego, nie ma możliwości się w ogóle rozpoczęcia całej tej zabawy. Tak naprawdę jeszcze nie dałem sobie odpowiedzi, czego ja w zasadzie chcę i do czego dążę. Może jest to związane z tym, że moje marzenia, jak się okazuje, zawsze były trochę realne. Może to brzmi paradoksalnie, ale nigdy nie odrywały się w jakiś sposób nieprawdopodobny. Będąc tam powiedzmy nastoletnim chłopcem, marzyłem o tym, żeby jeździć takim samochodem. No, gdzieś to się spełniło. Jeżdżąc słabszym samochodem, zawsze marzyłem o samochodzie trochę lepszym. Nie marzyłem o samochodzie takim, który jest nierealny. I jakby te stopnie po kolei po sobie następowały. Nie wiem w tej chwili. Myślę, że przyszedł moment, jakby dać sobie odpowiedź, ewentualnie ile jeszcze jest do zrobienia i co ja mogę jeszcze zrobić.